Cześć, jak widać, jesteśmy w centrum miasta, w Gdańsku to jest ulica Szeroka. Akurat taki widok, który teraz mamy, może niedługo zniknąć z centrum miast, a to wszystko za sprawą tak zwanych stref czystego transportu. A w każdym razie nie będzie można wjeżdżać bez specjalnej zielonej naklejki, którą będzie się naklejać na szybę auta. Za brak takiej naklejki będzie groziła kara nawet do 500 zł grzywny. A to wszystko za sprawą ustawy o elektromobilności i alternatywnych paliwach, która będzie upoważniać Rady Gminy w zasadzie do dowolnego tworzenia tych stref czystego transportu. Uchwała Rady Gminy na podstawie artykułu 39 tej ustawy będzie mogła regulować zasady wjazdu do takiej strefy. Na podstawie ustawy będą zwolnione samochody, które są napędzane silnikiem elektrycznym, wodorowym, gazem ziemnym, a także pojazdy uprzywilejowane, tutaj mówimy o policji, pogotowiu i tak dalej. Także będą mogły wjeżdżać pojazdy, które przewożą osoby niepełnosprawne. Uchwała Rady Gminy będzie mogła rozszerzyć ten katalog pojazdów. Takie uchwały będą mogły podejmować gminy w całej Polsce, co oznacza dosyć zabawną sytuację, bo wcześniej do tej pory jak wyjeżdżałem za granicę, to sprawdzałem, jakie prawo obowiązuje w danym kraju, a teraz będę musiał sprawdzać, jakie prawo obowiązuje w innym mieście, jeżeli chciałbym pojechać tam swoim własnym samochodem. Na szczęście zostało opublikowane również rozporządzenie ministra klimatu i środowiska 31 marca 2022 roku, które określa, jak wygląda wzór takiej naklejki, więc przynajmniej takie naklejki będą wspólne.